Słyszeliśmy od polityków piękne deklaracje o tym, że nastąpi reorganizacja rynków, że Europa na przykład będzie zainteresowana powrotem przedsiębiorstw do, z Azji do, Euro, do, do, do poszczególnych państw członkowskich. Można było tego na początku się spodziewać. Wydawało się, że to jest najbardziej racjonalna droga, ale w praktyce niestety niewykonalna, dlatego że zawsze ostatecznie w ekonomii decyduje zysk i, i poziom kosztów. Jeżeli w Europie nadal utrzymuje się najwyższe koszty na świecie związane z rynkiem pracy, to niestety ta, ten rynek nie będzie konkurencyjny. Oczywiście można sobie wyobrazić, że część obszarów gospodarczych dla bezpieczeństwa zostanie zagwarantowana i będzie de facto dotowana, żeby móc się utrzymać. Na pewno będzie część państw, które zdecydują się finansować powrót swoich przedsiębiorców, tak jak na przykład to się stało z Japonią, która płaci swoim przedsiębiorcom za to, żeby wrócili z rynku chińskiego do produkcji azjatyckiej, znaczy do produkcji w Japonii. Ale to nie znaczy oczywiście, że masowo przedsiębiorcy wracają, wręcz przeciwnie. Nie będzie też tak, dlatego że żadne z państw członkowskich Unii Europejskiej nie zabiega realnie o inwestorów. To nie jest tak, że w Polsce poza tarczami finansowymi i antykryzysowymi prowadzono tarczę antybiurokratyczną, która de facto by spowodowała, że ktokolwiek by chciał w Polsce realnie zwiększyć nakłady inwestycyjne. Jeżeli nie przesuniemy się w rankingu Doing Business radykalnie o dziesięć punktów między poszczególnymi gospodarkami, to nie będziemy krajem na tyle atrakcyjnym, by ktoś zdecydował się szybko tu przenieść produkcję, bo proces inwestycyjny w Polsce jest wydłużony, biurokracja jest przeciwko, de facto mamy taki wielopoziomowy system korupcyjny wymuszany przez różnego rodzaju rozwiązania prawne, które powodują, że aby rzeczywiście coś zrobić w Polsce, musi się, musi się inwestor mocno ułożyć z administracją. To nie jest tak, że system publiczny jest pomocny przedsiębiorcom. Łącznie z systemem publicznym mamy ogromny problem dzisiaj na przykład z finansowaniem inwestycji przez banki. Banki przy niskich stopach procentowych, przy zagwarantowaniu bezpieczeństwa z możliwością lokaty swoich pieniędzy, w naszych pieniędzy de facto, bo to są nasze depozyty w, w obligacjach. Banki nie są zainteresowane finansowaniem inwestycji, wykreślają poszczególne sektory z możliwości działania. No to sobie proszę wyobrazić, drodzy Państwo, teraz sytuację, w której nawet gdyby ktoś chciał przenieść jakąkolwiek produkcję z Chin, chciałby tu zaciągnąć kredyt, na, a branża jest wyłączona, bo nagle w banku stwierdzono, że z uwagi na szok popytowy i podażowy ta branża w tym momencie nie może być finansowana. Przecież inwestycje to jest spojrzenie przyszłości, nawet jeżeli dzisiaj coś jest nieopłacalne, to powinniśmy myśleć o biznesie długookresowo i myśleć o, o tym, jaki będzie zysk w przyszłości, ale bank w ten sposób nie patrzy. Bank widzi, że dzisiaj trzeba wyłączyć poszczególne branże, więc jeżeli one są wyłączone, masowo wyłączane są, no to teraz pytanie, kto i w jaki sposób sfinansuje i przeniesie się w tym momencie z taką produkcją. Więc wszystko to, co mówią politycy o przenoszeniu, o starcie nowej, nowego wymiaru gospodarki w Europie, to są bajki z mchu i paproci i raczej wygra tylko i wyłącznie podstawowy mechanizm, podstawowy mechanizm związany z funkcjonowaniem zdrowej rywalizacji na rynku, a ta rywalizacja opiera się na zysku i analizie kosztów.